Przechodzimy do następnego punktu, czyli przyjęcie projektu uchwały dotyczącej wysokości diet oraz zwrotu kosztów podróży służbowych radnych. Bardzo proszę o zreferowanie tego projektu pana wicestarostę Andrzeja Ciołka. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Szanowni Radni, dwudziestego ósmego stycznia tego roku na ręce Pani Przewodniczącej Rady Powiatu Alicji Anny Iwaniuk wpłynął wniosek o zwiększenie diet radnych Rady Powiatu w Gołdapie o kwotę siedmiuset złotych. Duża grupa radnych powiatowych wnioskuje o zmianę uchwały Rady Powiatu numer trzydzieści pięć łamane na sto siedemdziesiąt cztery z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, konkretnie z dwudziestego dziewiątego kwietnia tego dwudziestego pierwszego roku. Wnioskuję o zmianę paragrafu pierwszego powyższej uchwały ustalić wysokość miesięcznych zryczałtowanych diet radnych powiatu gołdapskiego i do każdej funkcji, pełnionej funkcji doliczyć kwotę siedmiuset złotych. Wniosek podpisało ośmiu radnych, to jest pan radny Marek Kuskowski, Leszek Retel, Karol Szablak, Stanisław Wójtowicz, Józef Dominiuk, Jarosław Dzienis. Zdalnie wyraził wolę akceptacji dla tego wniosku Piotr Wasilewski i Andrzej Ciołek. W związku z tym przedstawiam Państwu projekt tejże uchwały ze zmienionym paragrafem pierwszym. Przypomnę tylko, że dieta obejmuje również koszty dojazdu na sesję Rady Powiatu, czy też posiedzeń Zarządu Powiatu i posiedzeń Komisji Radnych, a więc kompensuje te kwoty w tym ryczałcie dietowym. Bardzo proszę o pytania. Jeżeli nie będzie pytań, to bardzo proszę o przyjęcie projektu wskazanej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy Państwo mają zapytania do tego projektu uchwały? Nie widzę. W związku z powyższym przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę.
Dziękuję za, za głosowanie. Projekt uchwały został, został przegłosowany ośmioma głosami za, przy jednym sprzeciwie i przy dwóch osobach wstrzymujących się od głosu. Dziękuję pięknie za głosowanie.